Witam na kolejnym odcinku z gry Cities Skylines, ja jestem Krewain, no i jestem załamany. Jestem załamany, a to z tego powodu, e, z tego powodu, że... ale mi kamerę machnęło. E, Jestem załamany z tego powodu, że, że nagrałem już ten odcinek. Nagrałem go, nagrałem trzydzieści minut odcinka, a, a potem się okazało, że nie włączyłem mikrofonu. No właśnie. E, Co zrobiłem na, na tamtym odcinku? Wybudowałem ten oto wspaniały most i naprawdę bardzo ładnie go wyprofilowałem. E, również chyba zajmowałem się tymi, tymi wyspami. E, chociaż z tego co widzę, to jeszcze je trochę e, wymodeluję, żeby były bardziej takie, mm, e, może trochę większe nawet. E, co jeszcze? Zabudowa. E, dużo miejsca, e, miasta zabudowałem, rozbudowałem o kolejne e, ulice. Chyba nawet się pobawiłem e, z autostradką. E, tak, chyba to właśnie robiłem też, ale z tego co widzę dalej jakieś tam korki się tworzą. E, mniejsza jednak o to. Również tutaj stworzyłem te alejki. E, i z tymi alejkami na razie bym tutaj się dalej bawił. E, przede wszystkim na początku. Menu. E, I co tu jakbym to chciał teraz zrobić? Tu jest idealne miejsce, żeby tutaj przeprowadzić małą ulicę. E, takie miejsca, e, chociaż nie nadają się pod zabudowę mieszkalną, to jednak jakieś handlowe czy biurowe mogą być, e, ale najpierw ulica. Tylko jak duża? E, czteropasmowa, bo to dalej cały czas jest miasto. E, i to dosyć gęsto za, e, zabudowana, zabudowane. Także cusik takiego. I tutaj jakoś trzeba będzie to połączyć. E, to połączę w takim razie gdzieś tutaj, coś tak czuję. Delikatny wyjadę. I tu będzie cztery na cztery chyba. cztery na cztery będzie, będzie. E, jeszcze, żeby to ładnie tutaj się jedno z drugim połączyło. E, będzie dobrze. E, będzie dobrze. Teraz pytanie, czy ja na pewno mam wszystko połączone. Szybko zobaczę. I e, tak, wszystko działa. No dobra. Mam nadzieję, że się nic nie zepsuje znowu. I tutaj jakieś mniejsze uliczki chciałbym e, przeprowadzić, tylko że e, jak ja te uliczki tutaj mam?
E, nic interesującego. Są te drzewka. To może takie drzewka właśnie tutaj przeprowadzę? W sumie czemu by nie? Zawsze to jakaś nowość. Tu jest coś takiego, to tu dalej też muszę przeprowadzić taką e, dróżkę. Dobrze, było małe, delikatne cięcie, ale już jestem. E, I dobra, dosłownie kilka sekund poświęciłem na to, żeby rozplanować kilka rzeczy. E, dosyć istotnych rzeczy, bo e, przeprowadziłem tutaj tunel. E, tunel pod ziemią, który łączy się tutaj z tą drogą, ale to nie wszystko, bo ten tunel tu łączy się jeszcze w jednym miejscu, a konkretnie będzie się, będzie się łączył właśnie tutaj. I to będzie połączenie między tym sektorem a tym, co też prawdopodobnie upłynni ruch. Więc jako, że to była ta droga właśnie, no to planowałbym jedno z drugim teraz jakoś tutaj połączyć. Pytanie, czy będę mógł, czy będę w stanie połączyć to w taki dosyć normalny sposób. Więc widziałbym to tak, że tutaj będzie tak i tutaj połączenie. Ja tu już widzę, że będę musiał kilka rzeczy zniszczyć, czyli... Aha, ty mi tak to robisz. Aha. No nie, ja bym to tak nie widział. A, czyli ja bym to widział w trochę inny sposób. Jejku, wyjdź mi z tej opcji. Nie tunel, tylko właśnie. E, dodam węzeł, który będzie tutaj. E, I ten węzeł ja zamienię w tunel. Takie coś. E, jak to wygląda? No trochę dziwnie to wygląda. Ale powiedzmy, że zaraz tutaj porozwiązuję problemy, które powstały. Czyli tak, tutaj delikatnie, tutaj to raczej połączysz. E, to również nachylenie, tutaj też będzie musiało być nachylenie. E, i już jest trochę lepiej. Zdecydowanie dużo lepiej.
E, teraz tak, wyjdź mi z trybu podziemnego. Tu się łączy, tu się łączy. E, jest kilka jednak problemów, czyli tak, e, ty będziesz jechał tu, ty możesz jechać, e, ja wiem, tutaj, a ty będziesz sobie skręcał tu albo tu. Dodatkowo, ty masz tylko skręt w prawo, ty masz tylko jazdę prosto i ty masz skręt w prawo. E, tak, coś takiego, coś takiego, wy stoicie na świetle. Chyba. Bo to dziwnie wygląda, że wy tutaj tak stoicie dziwnie. I... No dobra, powiedzmy, że... Powiedzmy, że to, tak to właśnie musi tutaj być. E, czy te... No właśnie, to nie działa prąd tutaj. E, czyli nadal muszę jakoś to połączyć. W dalszym ciągu. Czemu tutaj nic nie jest zabudowane? A być zabudowane powinno. Ścieżki może jakieś wybuduję, to jest dobry pomysł. A, tak, ale krzywe. I dawaj po ziemi, a nie tam jakoś dziwnie mi to prowadzisz. A, I teraz tak, tutaj również jakąś ścieżkę. Jakieś ładne połączenia tutaj stworzyć. A tutaj cztery, czyli to by musiało być tak. Okej. I tu bym widział już jakieś biurowce. Tutaj w sumie też jakieś biurowce? No chyba tak. Tylko ścieżynki poproszę. A, tak i tutaj. No i dobrze. No i fajnie. Jeszcze tutaj połącz. I teraz to będzie świetnie. Dokładnie coś takiego. E, fajnie to będzie oddzielało strefę biurową od e, mieszkalnej. Tutaj jest jakoś pusto. Ale to zabuduję potem. E, tutaj oczywiście wszystko połączone. E, jazda jest. No właśnie, ten most, który wybudowałem na odcinku, który się nie pojawi. No bo co to za odcinek, gdzie kompletnie jest tylko... W zasadzie to byłby tylko sam dźwięk gry i żadnego mojego komentarza. Czyli nie wiem, A S M R z budowy. E, także stwierdziłem, że w ogóle go nie będę podawać. E, tylko właśnie stworzę kolejny, już pominę te wszystkie kwestie. E, chciałbym tutaj rozbudować. E, tak, no chyba raczej tak. Nic więcej tutaj nie będę kombinować.
Eee, tylko że ja teraz przejdę w inne drogi, w inne arterie. Aha, bo to jest taki kolor. A to jest brzydki kolor, ja mówię. A ten jaki kolor ma? Taki sam. A ten tak samo. No nie, w takim razie muszę taką, taką arterię tutaj postawić. E, tutaj nic nie będę stawiać, bo jest już wszystko za blisko. Tu jest w porządku, tu jest w porządku, tutaj są tramwaje. A tutaj myślę, że jeszcze mogę coś tam prze-, przewiązać. No właśnie, i teraz to wygląda, że to, to są właśnie takie typowo nowojorskie arterie. One się ciągną aż po horyzont i tutaj tak samo. Jakbym tak włączył, no to właśnie jest coś takiego. E, wracając w ogóle do tego mostu, który wybudowałem, dlaczego akurat tutaj i dlaczego akurat do tych, do tych arterii? Ano dlatego, że ta arteria jest taka główna. E, najbardziej główna arteria, jaka tylko może być, chociaż sam wiem, że arteria jest z zamysłu, e, drogą główną. E, czyli właśnie ta arteria prowadzi tu, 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 e, jedzie przez centrum, obok parku i wjeżdża już tutaj na, e, na całkowite centrum tego miasta, do serca, e, tego miasta. I tak kombinuję, że chciałbym coś jeszcze tutaj wybudować fajnego. E, jakie mam zyski, jakie mam straty? osiem tysięcy na plusie. E, czyli powiedzmy, że to się waha, czyli mam jakieś dwa tysiące do wydania, że tak powiem. E, dobra. E, katedra. dwa tysiące czterysta na dziesięć minut, to mnie nie zaboli. Ale tak, ta katedra, ja chcę, żeby ona tutaj była. E, i ona powstanie pół miliona za to. I ta katedra powstanie tutaj. E, olbrzymia katedra, ale będzie bardzo przyzwoicie tutaj wyglądała. Jedno z tych właśnie lepszych miejsc pod nią. Ja tu w ogóle muszę to, e, opróżnić to śmietnisko, dobra. E, brak wody. E, woda zaraz będzie. Oczywiście nie mogłem się powstrzymać i postawiłem kolejnego takiego kloca, chociaż jest bardzo ładnie wykonany. No jak tak patrzę na to, to jest dosyć szczegółowo wykonany. E, I to jest chyba budynek już, e, z podstawki gry, e, bez żadnego modowania, także twórcy się postarali. No przynajmniej mam nadzieję, że to właśnie twórcy się postarali. E, tego bym właśnie oczekiwał. Pałac Królewski, Ratusz Miejski. E, Ratusz Miejski też gdzieś bym chciał postawić. Oczywiście, że tak, tylko w którym miejscu, w jakim? Ratusz, ratusz. Ratusz to ja bym mógł widział, to ja bym mógł widział. E, to ja bym mógł widzieć nawet tutaj gdzieś.
A może tak, bo to jest takie już, to nadal jest takie centrum. To całkiem nieźle tutaj będzie wyglądało. No, coś takiego tutaj jak najbardziej. Jak to wygląda? No trochę tak nie za bardzo się komponuje. E, nie za bardzo się tak komponuje z całą tą, e, z całym tym miastem, bo to miasto nie jest takie w stylu europejskim. Ja tutaj właśnie widzę, że te kopułki takie ma takie. Chociaż z drugiej strony patrzę na to i dosyć ciekawie to wygląda. To nie jest wcale takie złe. E, tutaj chciałbym jakieś ścieżynki jeszcze przeprowadzić, żeby tutaj były. Żeby ludziskowie mogli przechodzić. Oczywiście, że tak. Dobra. Macie ludziska? Przechodźcie sobie ładnie. Teraz pytanie, czy ja, czy ja te domki tutaj chcę. Skoro tu jest ratusz, to tak nie za bardzo. Eee, czy te blokowiska tutaj mają być? Obok ratusza. W sumie czemu by nie? Tak źle bardzo nie wygląda. Ale niczym więcej już zabudowywać tutaj nie będę. Tylko skupię się już na zabudowie tej właściwej. Tutaj by się coś przydało pobudować. trzy na trzy. Tutaj może jakieś biurowce. W sumie tu wszędzie mogą być takie biurowce. Jasne, że tak. I co bym tutaj jeszcze widział? Jak to wygląda? Tak to wygląda. Z tej pers- perspektywy tak to właśnie wygląda. To są zielone, zdrowa żywność, czyli handlówki. Aha, to ja już wiem, co tutaj będzie. E, tak, bo ja to w ten sposób zaznaczyłem. E, ale okej, powiedzmy, że niech tak już będzie. E, to te handlówki przeprowadzę właśnie tutaj. E, tak. No tak bym to raczej widział. Ale biurowe. Tutaj już muszę oddzielić, bo tu będą wszędzie e, mieszkalne. Tak samo tutaj by się przydało coś pobudować. A w takim razie co? Nie no, to muszę po prostu jakoś to ładnie teraz przewiązać dróżkami. Tutaj może nie, ale coś takiego bym widział.
E, tutaj tak. Tutaj nie do końca. Tutaj takie coś. I tak może być. E, jakieś biurowce. Tutaj też. A tu już wszędzie będą mieszkalne. E, tu również muszą być biurowce. E, w podobnym tonie oczywiście utworzę tutaj ścieżynki. Tylko ja bym wolał tutaj, żeby były, żeby było coś takiego. E, to się powinno dużo lepiej komponować. Jak tutaj już jest taka, e, taka ścieżka, e, strefa dla pieszych, no właśnie, tutaj żaden samochód nie wjedzie, więc będzie dużo bardziej, dużo lepiej, coś tak czuję, tak myślę przynajmniej. E, to jak ja bym to jeszcze tutaj widział, to coś takiego. Tak? No niech coś takiego właśnie tutaj będzie, tylko połączysz mi to ładnie? No bardzo ładnie to mi tego nie połączyło, ale połączyło. To się ceni. E, mieszkalne? Mieszkalne. Tutaj wszystko jest w porządku. Jeżeli chodzi o ruch na ulicach, średnie natężenie ruchu siedemdziesiąt dziewięć procent, czyli korków nie ma. E, korków nie ma. No nie, tutaj też się nie korkują. Czyli takich problemów nie ma. E, rozumiem, w takim razie w porządku, tylko brakuje wody. Ja tu już mogę oczywiście całym takim pasem pojechać. Okej, pięknie. Jeszcze tylko tu. I oczywiście z tą myślą, żeby jak najwięcej miejsca objąć strefą pod, e, pod, pod, pod wodę, pod kanalizację. I tutaj tak. Tutaj na razie nic nie buduję, ale tutaj się będą budować. Oczywiście jest noc, więc się nie będą budować. Więc tak nie mam odniesienia, jeżeli chodzi o zabudowę i zapotrzebowanie. Jak ja bym tutaj chciał to ten problem urbanistyczny rozwiązać? Eee, no dobrze byłoby przejechać to, e, tak w miarę przy autostradzie. Tutaj może być puste, ale tutaj pusto być nie, nie powinno. Tutaj rozwiążę to w taki sposób, że będzie jak najbliżej autostrady. E, wjadę tak na chama.
Tutaj jak najbliżej. A tutaj co? W taki sposób przewiązać i jedno z drugim połączyć? Może być. A takie coś, takie coś, ok, może być. Tutaj również jakoś tutaj połączyć, a tutaj... A tutaj nie, tutaj zrobię coś takiego, że będzie tylko po jednej stronie. I... I tak to zrobię. Tylko znowu, e, pewien błąd jest w tej gry, że no... Jak się tworzy nową trasę, to po pewnym, to z tej drugiej strony jakby te połączone e, drogi e, też tracą to, co ja chcę, żeby straciło tutaj. To, co ja tworzę. Wiem, że to, co powiedziałem, jest zagmatwane, ale mam nadzieję, że jest w miarę logi- logiczne. E, także co? Co tutaj ma być? E, raczej idealne miejsce pod biurowce i pod mieszkalne. E, znowu linie pomocnicze wyłącz, bo strasznie to brzydko będzie wyglądało. E, I tutaj jakoś połączysz mi to. Połączysz? No połączysz. Świetnie. E, ścieżka, ścieżka. Przez całe te strefy będzie to ładnie oddzielało. Ok. Wow, no dobra. Całkiem nieźle to idzie. W końcu miasto podchodzi pod samą, pod sam ocean albo morze. Chociaż tak na to patrzę, to to może być już nawet ocean jakiś. Eee, dobra. Tutaj się będą zabudowywać, a ja chcę tutaj zrobić e, machnięcie, jeżeli chodzi o te właśnie wyspy. E, jak ja bym to chciał teraz zrobić? Co ja bym tutaj chciał pozmieniać? E, ja bym chciał, żeby tutaj była taka, tutaj, tak. E, tutaj może być, tutaj tak i tutaj tak. E, wiem, że to jeszcze nie ma tutaj żadnego ładu ani składu, ale uwierzcie mi, że będzie, jak to zacznę tutaj wyrównywać. E, tak, tak, tak. Okej. I no jakoś to muszę tak w miarę delikatnie tutaj przejeżdżać.
Okej. Okay. Wyszedł taki pierniczek. Jak najbardziej może być pierniczek w tym miejscu. Delikatnie to wszystko poprowadzone. No i dobrze, coś takiego jak najbardziej może tutaj być. E, tutaj jest w porządku, tu jest w porządku, tutaj ładne domki powstaną. Jak najbardziej, tylko jeszcze bym chciał e, z tą autostradką się zabawić. Czy tutaj nie powinno być rondo? E, nie, ronda raczej być nie powinno. E, na dziesięć jednostek. I jakoś tutaj będzie taki wjazd fikuśny. E, wjazd fikuśny będzie tu. I może czymś takim ładnym tutaj przejadę. Mogą być nawet drzewa. Tak, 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 tak. Takie coś. Tu będzie koniec. A tutaj jest tak... To jest wysoko dosyć. A, ale nie ma problemu. Ja tutaj wjadę taką ścieżką jakąś ładną. Też z drzewami, czy bardziej pas zieleni? Może być po prostu zwykły taki pas zieleni. I wjazd będzie tu. Też jakoś nie za blisko, nie za daleko. Tak. Tak. I w ten sposób. I co ja bym tutaj chciał wybudować? Pałac Królewski. Noż w pytkę normalnie będzie. I to jak znalazł. Taki pałac tutaj to jest po prostu miodzio. E, oczywiście to jest mój pałac, nie żaden inny. Imperatora tego miasta. Tylko ja to ładnie muszę jeszcze wyprofilować tutaj. Tak, tak, tak. Delikatnie jakoś e, moc pędzla, tak, tutaj jest ok, tu jest ok. E, na delikatnej skarpie znajduje się Pałac Królewski. No właśnie. E, chociaż ja bym jeszcze tutaj parę rzeczy pozmieniał. Bo to jest trochę zbyt wysoko. Nie, nie, nie. To w ogóle jest trochę jeszcze zdupcone.
A ja bym chciał, żeby to nie było zdupcone w żaden sposób, tylko żeby to wszystko było na równo. I teraz dopiero dupnij mi to. O właśnie. A tylko będzie teraz kolejny problem, mianowicie jak ja tutaj prąd doprowadzę. A, no właśnie. No właśnie to będzie chyba problem. Albo i nie, to nie będzie problem. E, w końcu od czego są wiatraki morskie? E, I one będą tak. Jeden, drugi, czterdzieści watów powinno wystarczyć. E, czterdzieści megawatów oczywiście, to watów. E, jakoś to ładnie przeprowadzić może. Dziękuję. Dziękuję. A woda, no to woda, to nie muszę się tym martwić. A doprowadzić na wyspę tu. I tutaj pod drogę. O, no. Coraz to lepiej nabiera wszystko kształtów. Jak to wygląda z oddali? No fajnie. I tutaj z tego wieżowca będzie widać ten pałac. Fajnie, fajnie. Okej, tu jest wszystko w porządku, tu jest w porządku, tutaj coś się zdupcyło. O właśnie, żeby takiej skarpy nie było. Jeszcze może kawałek. Super. No właśnie o to mi chodziło. Także co, odcinek ma już te ponad dwadzieścia minut. Nie będę robił dłuższego, nie ma to sensu. Więc to, co teraz zrobiłem, to zrobiłem, dużo porobiłem. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowały moje pomysły w tym mieście. Także do następnego odcinka. Bajo i cześć.